Ram pam pam, witam was bardzo serdecznie. Na samym początku chciałem przeprosić, że ten film nie pojawił się równo o dwunastej, ale po prostu po poprzednim streamie miałem tak zdarte gardło, że nie mogłem zmontować tego filmu wczoraj, a więc montuję go dopiero dzisiaj. Przepraszam za małą obsuwę, ale dobra, lecimy. Jak sami widzicie, znowu leciały małe błogosławieństwa szóstego, siódmego bonus z Metinów, no to postanowiłem je wydropić i jak na razie zmieszało nam całkiem ładną, pokaźną ilość razy. Nawet wbiło odporność na bossy pięć procent, ale no gram W P-kiem i coś takiego jak bony defensywne w ogóle mnie nie interesują, po prostu musi być ta wartość, nawet nie musi być pięćdziesiąt, niech będzie czterdzieści, trzydzieści, ja nawet dwadzieścia pięć to już zostawię, bo no, strasznie demotywuje to, co w tym momencie właśnie się dzieje, jak sami widzicie, strasznie jara tą tarczę, może po prostu trzeba załadować w I S i wtedy jeszcze raz pomieszać za prawdziwą kasę. A jeżeli mowa o item shopie, to w tym momencie pragnę bardzo serdecznie pozdrowić każdą osobę, która wspiera ten kanał. Dzięki, jesteście wielcy. Dzięki temu mogę robić troszkę ciekawsze odcinki albo bardziej nafaszerowane item shopem. No i jak myślicie, zmiesza jeszcze czy nie zmiesza? No jak na razie zmieszało nam trzy razy i całkiem szybko nam zmieszało te trzy razy, a więc szkoda, że teraz ta fala <laughs> niepomyślnych wbiła. Co mogę powiedzieć, ale zostało już nam ostatnie osiem zmianek i jak na razie się nie zapowiada, aby zmieszało. O, zmieszało, ale no niestety nie na takie bonusy, na jakie bym chciał. No i koniec mieszania szóstego, siódmego bonu. Przechodzimy do ulepszania truty. Próba na plus siedem i jest to próba pozytywna, a więc super czas spróbować na plus osiem. W tym odcinku troszkę trutki poulepszamy i nie tylko trutki. W każdym razie próba plus osiem jest pozytywna. Troszkę inny ten odcinek jest, bo po prostu klipy nagrały mi się z kamerką i z wycinkami ze streama, a więc stwierdziłem, że tak opublikuję. Dajcie mi znać koniecznie, czy takie odcineczki wam się po prostu podobają. Próba na plus sześć spalona, a więc lecimy na plus siedem i pomyślnie. Ciało, lecimy, lecimy, czaty, kolejna próba na plus osiem, ja nie patrzę. I... Te podręczniki są chillowe, no mówię wam. Jest! Nareszcie jest! Jest! Uh! No a więc truta plus osiem w końcu ulepszona, tutaj dwa magiczne kamienie, nie pamiętam z czego miałem, czy to za jakieś nagrody, że byłem coś tam pierwszy na serwerze, czy z jakiegoś koła losu, po prostu dwa miałem, niestety obydwie próby spalone i na ten moment po prostu tą trutę zostawiam, zdobędę kolejne magiczne kamienie, to poulepszam, ogólnie tak robię, że większość itemów ulepszam do plus osiem i zostawiam, trochę psychy chyba mi brakuje, Ale pewnego dnia zrobimy takiego streama, że wszystkie przedmioty, które mam plus osiem, postaram się wbić na plus dziewięć i na pewno was poinformuję, kiedy taki stream będzie. A tutaj porównanie damage'u tej truty oraz broni bohatera. Przypomnę, ta truta ma wbite pięć metki i średnie czterdzieści siedem. I szczerze wam powiem, nie widzę różnicy w damage'u. Nawet wydaje mi się, że jest mały spadek, co jest dziwne, bo jak ta truta była plus sześć i testowaliśmy ją na metkach w lesie, to damage był także taki sam. Nie wiem, nie wiem o co tu chodzi. Dziwne to jak dla mnie. No ale co, dobijmy jeszcze tego metka do końca i lecimy do kolejnych klipów. Ja w zasadzie mogę powiedzieć, albo za sekundkę to powiem spokojnie, metek dobity, no i tyle. Tutaj szata aury dodajemy lwią tarczę, którą tam dawno, dawno temu ulepszaliśmy do szaty aury, aby mieć N N O. Dlaczego lwią? No bo tytanki po prostu były strasznie drogie i teraz tak dziwnie, ale już cała reszta odcinka będzie z shotów ze streama, z kamerką i z dźwiękiem, a więc stary ja już się może z wami po prostu pożegnać. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i wbijajcie na Discorda. Próba tytanki na plus siedem, narkę. Zobaczymy, czy za drugą próbą wejdzie na plus siedem i jakby inaczej. Próba na osiem. Jest bicik pozytywny, a efekt jest pozytywny. Jak wejdzie, to naprawdę robię pięć pajacyków, nie? Kto by się spodziewał? No ale jak? Co zrobić? Na plus siedem próby drugie, bo biała perła nie jest za darmo. No i bawimy się od początku. Ale jest kolejna próba na plus siedem. Nie. A więc zrobimy tak, jak ktoś prosił z czatu, bodajże Maniek. I klikamy na plus siedem, gdzie tarcza jest w lewym górnym rogu. trzy, dwa, jeden. O kurwa. Trzymajcie kciuki z całych sił, abyśmy się już nie musieli z nią męczyć. Po prostu tak o, od buta dzisiaj nam wejdzie bardzo szybko. Kurwa! Ty. Są efekty i lecimy na plus siedem. Wow. Kolejna próba na plus siedem Z B S-ikiem. Jak siądzie na siedem Z B S-em, to na osiem też ulepszamy Z B S-em. Nie. Pomarzyć sobie mogę. Gorszy plus ulepszamy. O, dziękuję. Dziękuję, bardzo miło z twojej strony. I... No ja pierdolę. Teraz siądzie. Czuję, że teraz siądzie, nie? Po prostu tak odczuwam, że będzie pyk!
A jak? Ja pierdykam, dobra. Pyk, pyk, pyk! Na osiem będzie. No ale zobaczmy tą próbę na siedem, nie? Nie ma białych pereł, no to zbrojeczka. O kurde! Te, zobaczymy, czy za pierwszym razem na osiem siądzie. Dobra, może za drugim razem na osiem wejdzie? O kurde, ej, to ja chyba to zostawiam, po co na dziewięć klikać? Dobra, to jest siedemdziesiąt defa różnicy. Dobra, czaty to zrobimy tak, że ja nie patrzę, a wy na czacie mi piszecie, czy wchodzi, czy nie. Bo to jednak jest, kurde, w pizdu defa tej różnicy. A więc ja klikam, nie patrzę, dajcie znać. trzy, dwa, jeden. Jak tam wynik? Kurde i? No i to się szanuje, no ta tytanka nie oddano, to tak od buta zbrojkę, jeb, jeb, jeb! Ha! Ta zbroja tak weszła, to czy można limit szczęścia wykorzystać? Te, można. jeden Z B S i próba tytanki na plus siedem. Jest! No dobrze, czaty moje drogie. Widzę, że w ankiecie wygrało ulepszanie podręcznikiem Kowala na plus osiem. A więc zróbmy tak, że ja to kliknę w tym momencie. Mamy to!